W Arenie Zabrze od strony ulicy Roosevelta obok sklepu Kibica Górnika Zabrze oddano świeżo wyremontowane pomieszczenia, które będą nową siedzibą Centrum Rehabilitacji Dzieci i Młodzieży.
Ja myślę, szanowni państwo, że najlepiej to się sprawdzi w ręku pana dyrektora, tak więc przekazujemy. Rozumiem, tyle pomieszczeń dla nas.
To nie są, to nie jest symboliczny klucz, to są wszystkie klucze.
Tak. To są prawdziwe. Tu przenosimy ośrodek rehabilitacyjny z ulicy trzeciego Maja, czyli mówiąc krótko, zadanie, które realizowaliśmy, chcemy realizować w jeszcze lepszych warunkach. Mamy fantastyczny zespół ludzi, którzy pracują dla dzieciaczków potrzebujących właśnie rehabilitacji, potrzebujących wsparcia. Zespół wspaniały, dzieci, które oczekują na pomoc bardzo dużo. No i myślę, że dziś fantastyczna przestrzeń, przestrzeń, która pewnie trochę kosztowała, bo prawie pięć milionów złotych, ale myślę, że każda złotówka dedykowana dzieciom jest bezcenna. Dlatego cieszę się ogromnie, że udało się w tej pięknej przestrzeni stadionu wygospodarować również przestrzeń dla dzieci na Centrum Rehabilitacji.
Nowoczesny ośrodek medyczny o powierzchni ponad siedemset metrów kwadratowych jest gotowy do umeblowania i przygotowania dla pacjentów.
Myślę, około trzy miesiące musimy liczyć, ponieważ wymaga, wiadomo, duży obiekt, wymaga od nas dużo pracy, się meblować, przygotować i rozmieścić ten sprzęt właśnie wszędzie. Myślę około na poziomie tak trzeci kwartał, czyli około października.
Znacząco poprawią się warunki terapii dla blisko półtorej tysiąca podopiecznych placówki. Pacjenci oraz ich opiekunowie będą mogli korzystać między innymi z parkingów oraz infrastruktury dostosowanej do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Bezpośrednio schodzimy z chodnika, także nawet tutaj można podjechać transportem dla niepełnosprawnych, czy rodzice mogą bezpośrednio przywieźć pod drzwi. Także w poprzednim ośrodku to było bardzo skomplikowane, żeby się tam dostać. A ten ośrodek też może się wydawać, że on jest szary, ale on jest dostosowany do dzieci z różnymi stopniami niepełnosprawności. Niektóre takie ośrodki, które są bardzo kolorowe, one powodują pewne, pewne rozdrażnienie czy coś takiego, dlatego to jest tak ustawione.
Będzie nowy sprzęt, inwestujemy, dzięki inwestycji właśnie pani prezydent właśnie przeznaczyła inwestycję w wysokości sto tysięcy, kupiliśmy już U S G, który dla dzieci, które potrzebujące w zakresie, które mają problemy w zakresie ortopedycznym i neurologicznym i inny sprzęt medyczny właśnie fizykalny, który ma pomóc dzieci w dążeniu do sprawności.
Wykonawcą inwestycji jest firma Mostostal Zabrze, która zrealizowała to zadanie w zaledwie siedem miesięcy, czyli trzy miesiące przed terminem.
Była tutaj taka przestrzeń surowa, niewykończona. Wykonaliśmy cały zakres robót instalacyjnych i wykończeniowych. Natomiast teraz y, użytkownik, pan doktor, będzie się tutaj zagospodarowywał swoimi urządzeniami i mam nadzieję, że, że szybko to zrobi i będzie miał okazję zmienić otoczenie i w jakichś nowoczesniejszych warunkach, które mam nadzieję wiele lat będą, będą służyły jemu, oczywiście podopiecznym wszystkim, którzy wymagają tych zabiegów i życzę, żeby to, żeby wszyscy byli tutaj szczęśliwi z tego, że mają takie warunki do rehabilitacji i mogli to wykorzystać w pełni.